Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj opowiem historię dobrego łotra, ukrzyżowanego razem z Panem Jezusem na Golgocie, według objawień Marii Valtorty, którą opisała to w poemacie Boga Człowieka. Pan Jezus, kiedy był mały i uciekał przed Herodem z rodzicami do Egiptu, nie mieli nic oprócz osiołka. Przechodzili przez Synaj i zostali napadnięci przez zbójów. No ale że zbóje zauważyli, że ta rodzina nie ma nic, żeby im wziąć, to ulitowali się nad nimi, wzięli ich do swojej osady, oazy na pustyni, żeby mogli sobie odpocząć i mieć trochę wody. Dziecko Herszta było chore na trąd. Mat, żona Herszta, coś ją tknęło, skojarzyła, że ci ludzie nie są zwykłymi ludźmi, Józef i Maryja, i przygotowała kąpiel dla Pana Jezusa. Matka Boża wykąpała Pana Jezusa, a potem powiedziała, żeby ona swoje dziecko wykąpała w tej samej wodzie. Kiedy ta kobieta wykąpała swoje dziecko, trąd ustąpił. No to możemy sobie wyobrazić, jaka była reakcja całej bandy, gdzie zobaczyli nadzwyczajny cud. No, wygląda, że nie zmienili swojego trybu życia tak chyba do końca, bo łotr został łotrem. Ale jak się potem okazało, dobrym łotrem i dzisiaj jest pierwszym świętym naszej wiary. Kiedy dotarli do Egiptu, sytuacja ich była niewesoła, ponieważ Egipcjanie uważali ich za niewolników. Święty Józef był cieślą, robił różne rzeczy, ale Egipcjanie raz płacili, raz nie. Bieda w domu była ogromna do tego stopnia, że Pan Jezus jako dziecko małe żebrał na ulicy. Też jest to dla mnie niesamowite, że Bóg Wszechświata, którego, którym wszystko do Niego należy, jest to Jego własność, żył w tak skromnych warunkach, albo raczej tragicznych warunkach. No, trochę to niesamowite. Mimo że mógł być najbogatszym człowiekiem tego świata, to uniżył się do bycia niewolnikiem, sługą, żebrakiem.
A potem, kiedy został ten łotr ukrzyżowany koło Pana Jezusa, i dobry i zły łotr, no to ten dobry łotr wspomniał o tym wszystkim i powiedział, poprosił Pana Jezusa: wspomnij na mnie, kiedy będziesz w swoim królestwie. I Pan Jezus mu odpowiedział, że jeszcze dzisiaj ze mną będziesz w raju. I stąd dobry łotr jest pierwszym świętym naszej wiary. Czasami się tak mówi, że pierwsi będą ostatnimi, a ostatni pierwszymi. Niezbadane są te wyroki nieba, wszystkie chyba. Ciekawe to wszystko. W każdym razie polecam książkę Marii Valtorty, Dwoma Droga Człowieka. Tam jest bardzo wiele ciekawych, ciekawych rzeczy na temat Pana Jezusa. <clears throat> Dopiero po przeczytaniu tej książki w pełni można zrozumieć, jak bardzo Pan Jezus nie był, był niezrozumiany nawet przez swoich apostołów. Dopiero po ukrzyżowaniu, po zmartwychwstaniu, po wniebowstąpieniu, po zesłaniu Ducha Świętego, apostołowie się zupełnie zmienili i zrobili się świętymi. Niech nas wszystkich Bóg ma w swojej opiece i błogosławi i pomoże, żebyśmy szczęśliwie do tego nieba dotarli. Miłych świąt, samych radości.